Yo, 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 Chester Slowik Show. Witam was bardzo, kochani, serdecznie. No już wiem. Słuchajcie, szybko taka historyjka, żarcik dla was specjalnie. Mianowicie, <clears throat> ostatnio do mojego taty przyszedł taki pan Krzysztof, pozdrawiam pana Krzysztofa. Pan Krzysztof jest poszukiwaczem skarbów, eksploruje i obsługuje taki detektor, który wykrywa różne metale. No i przychodzi do nas, bo tam trzeba było coś znaleźć, to nieważne, mniejsza z tym. No i on rozkłada cały ten sprzęt, jakiś taki plecaczek, przewody tu, zakłada słuchawki, idzie tam ten. Ja mówię, proszę pana, panie Krzysztofie, ale po co panu zasadniczo te słuchawki? A on mówi, no jak po co? Słucham metalu. A jest jak jest, dziękuję mimo wszystko. Siadajcie, siadajcie, dzięki za wspólny wieczór. Mua, całuję was i widzimy się niebawem. Nara.